Dzień dobry, witam ponownie na kanale Blitz Mobilnie. Zapraszam na kolejny film, gdzie postaram się omówić zasady i taktyki dla trybów dodatkowych, a w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się odrodzeniu. W związku z urodzinami gry mamy teraz maraton trybów, który łącznie potrwa prawie 3 tygodnie, od 10 do 28 czerwca. Odrodzenie to na pewno jeden z ulubionych trybów dodatkowych całej społeczności Blitza i u mnie też znajduje się w topowej trójce. Można tu zarobić naprawdę sporo kredytów, a co ważniejsze, bardzo dużo doświadczenia. Robienie wyników po kilkanaście tysięcy uszkodzeń nie jest problemem, więc gra się całkiem przyjemnie. Postaram się doradzić, jakie moce warto wybrać, jakie czołgi nadają się najbardziej i co należy zrobić, aby zwiększyć szanse na wygraną, ale po kolei. Bitwy rozgrywane są oczywiście 7 na 7, ale każdy gracz ma do dyspozycji 3 życia. Po zniszczeniu naszej maszyny wracamy do gry po kilkunastu sekundach i jest to czas przeznaczony na wykupienie dodatkowych mocy. No oczywiście będziemy musieli uzbierać odpowiednią liczbę kropli krwi, czyli waluty, którą otrzymujemy za zadanie uszkodzeń i fragów. 6 kropel za każde 100 uszkodzeń i 20 kropel za zniszczony czołg przeciwnika. Oprócz tego dostaniemy jedną kroplę za każdą sekundę rozegranej bitwy i dwie krople za wykrycie czołgu rywala. Wygrywa drużyna, która jako pierwsza pozbawi przeciwników wszystkich 21 żyć. 21, ponieważ, tak jak mówiłem wcześniej, jest 7 czołgów i każdy ma 3 życia. 15 minut to maksymalny czas, w jakim może być rozegrana bitwa. Jeśli po tym czasie są jeszcze jakieś czołgi, to wynik bitwy zależy od ilości punktów danej drużyny. Na przykład jeśli drużyna czerwona ma na koniec 3 czołgi, gdzie każdy ma jedno życie, a w drużynie zielonej są 2 czołgi, gdzie każdy ma 2 życia, to wygrywają oczywiście zieloni, bo punktacja wynosić będzie 4 do 3. Bitwy rozgrywane są w formacie meczu spotkaniowego, czyli zawsze będziemy mieli jedną bazę możliwą do przejęcia. Żeby wejść do gry, będziemy musieli wybrać czołg minimum 5 tieru. Bitwy rozgrywane są na każdej mapie z wyjątkiem Nadrzecza i Normandii. Nie pytajcie mnie, dlaczego akurat te, bo nie mam zielonego pojęcia. Zaczynamy zawsze mając 12 sekund niewidzialności i znacznie zwiększoną mobilność. Pomaga to zwłaszcza jeśli stracimy jedno z żyć, a przeciwnicy raszują naszego respa. Wygrywając odpowiednią ilość bitew w trybie odrodzenia, będziemy zdobywać kolejne specjalne awatary.
Zanim przejdę do omówienia poszczególnych mocy, chciałbym przekazać Wam przydatną informację. W sklepie mamy teraz sporo ciekawych ofert ze względu na urodziny gry i z tej okazji AppGallery przygotowało specjalne bonusy. 5 kuponów zniżkowych możecie odebrać z linku, który umieściłem w opisie filmu. Łącznie można zaoszczędzić prawie 180 zł, więc jeśli planujesz zakupy, to warto się zainteresować. No oprócz tego za każdy zakup w AppGallery wróci do Ciebie aż 15% jego wartości w punktach Huawei, więc gorąco polecam. Poszczególne moce w odrodzeniu można podzielić na dwa rodzaje. Aktywne, czyli 6 specjalnych umiejętności, które możemy wykorzystać przez całą bitwę. Oczywiście każdy czołg ma przypisaną tylko jedną z nich. Wir pyłowy powoduje obracanie czołgu przeciwnika, bardzo ciekawa moc i wkurzająca, jeśli ktoś zastosuje ją na nas. Warto aktywować ją, kiedy przeciwnik szybko jedzie albo próbuje się wycofać. Tym bardziej skuteczna, im więcej dział naszych sojuszników jest wycelowanych w tamtą stronę. Udawanie martwego jest ciekawe. Aktywując tę moc, zmieniamy się w zniszczony czołg i trwa to 19 sekund. Moc dezaktywuje się również, jeśli ktoś w nas trafi, nie zada nam jednak wtedy żadnych obrażeń. Umiejętność warto aktywować, zwłaszcza jeśli mamy wokół siebie inne czołgi z naszej drużyny. Przeciwnik zamiast marnować na nas strzał, po prostu skupi się na kimś innym. Oczywiście warto też użyć, jeśli zauważymy, że patrzy się na nas jakiś spory kaliber. Dalej mamy skok w czasie i jest to chyba najbardziej denerwująca, aktywna umiejętność w trybie, a zarazem najbardziej OP, jeśli możemy z niej skorzystać. Jeśli ktoś zada nam obrażenia, to zwyczajnie możemy cofnąć się w czasie i odzyskamy wszystkie punkty wytrzymałości, które straciliśmy przez ostatnie 4 sekundy. Cień to po prostu niewidzialność i znaczne przyspieszenie czołgu. Niestety moc znika, jeśli wystrzelimy pocisk lub ktoś zada nam uszkodzenia. Krwawy szlak jest również bardzo ciekawą umiejętnością, bo dzięki niej możemy po prostu uwięzić przeciwnika na 13 sekund. Jeśli się poruszy, no to straci swoje punkty życia. Chyba najprzyjemniejsza sytuacja w odrodzeniu jest wtedy, gdy przeciwnik się nie połapie, że aktywowaliśmy mu tę umiejętność i straci całe swoje HP. Tutaj polecam łapać przede wszystkim poruszające się czołgi lekkie oraz średnie. Ostatnia moc aktywna to cel myśliwego. Podobnie jak poprzednia umiejętność, trzeba ją nakierować w czołg przeciwnika, żeby ją odpalić. Aktywacja powoduje, że przez 13 sekund wszyscy sojusznicy zadają o 60% więcej uszkodzeń temu przeciwnikowi. Moim zdaniem najlepsze z nich to skok w czasie i krwawy szlak, reszta jest trochę słabsza, więc dałbym je ex aequo na miejscu drugim. Jeśli ty ułożyłbyś inną kolejność, no to daj o tym znać w komentarzu pod filmem. Drugi rodzaj umiejętności to moce pasywne, czyli te, które możemy wykupić za uzbierane krople krwi po utracie życia. Za każdym razem możemy wybrać 3 losowe moce z różnych tierów za 100, 200 lub 400 kropel krwi. Pamiętajcie, że czasem nie warto wybierać ich w ogóle i zachować krople krwi na później, jeśli trafią się jakieś śmieciowe.
Nie będę omawiał wszystkich po kolei, tylko powiem, które są spoko, a które nie, no i dlaczego. Najbardziej OP mocą jest zdecydowanie Inferno. Zdarza się, że jeśli w danej drużynie mają kilka osób, to po prostu wygrywają. Tutaj warto wiedzieć, że ilość zadanych obrażeń przez Inferno zależy od aktualnej ilości HP twojego pojazdu. Z trzeciego tieru można też śmiało brać piorun łańcuchowy, bo znacznie zwiększa zadawane uszkodzenia. Podwójny strzał jest moim zdaniem kompletnie bezużyteczny. Niby możemy zadać dwa razy więcej obrażeń niż zwykle, no ale celność jest tak kiepska, że nie ma sensu się w to bawić. Nie brałbym tej mocy nawet jeśli kosztowałaby tylko 100 kropel. Na tierze drugim praktycznie wszystko można brać w ciemno, oprócz uderzenia wilka. No chyba że mamy już zwiększoną prędkość i gramy czołgiem ważącym ponad 50 ton. Zazwyczaj jednak rezygnuję z tego wyboru, bo mimo wszystko trzeba wyjechać na przeciwnika, żeby miało to jakikolwiek sens. Trochę słaby jest też piorun łańcuchowy 1, bo nie jest jakiś bardzo mocny w porównaniu do reszty. Na tierze pierwszym mamy największą różnorodność, bo aż 7 różnych mocy. Najlepszym będzie moim zdaniem Phantom oraz moc nadprzyrodzona 1. Szósty zmysł można sobie całkiem odpuścić, bo szkoda naszych kropelek. Oprócz tego słabszym wyborem będzie również uderzenie wilka, reszta jest po prostu spoko. Jedynym minusem odrodzenia jest to, że bitwy są tak długie, zwłaszcza jeśli mamy kilka porażek z rzędu. Warto będzie tu grać trochę inaczej niż na innych trybach. Przede wszystkim nie powinniśmy raszować przeciwnika, bo zazwyczaj kończy się to utratą naszej przewagi. Oczywiście jeśli przewaga ta jest duża, to jak najbardziej można wyjechać na przeciwnika, ale nigdy na początku ani w połowie bitwy. Dobrym pomysłem jest też wykorzystanie swoich mnożników do doświadczenia razy 3 i razy 5. Do tego fioletowe boostery i możemy wykręcać naprawdę magiczne liczby, jeśli chodzi o doświadczenie. Kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tysięcy expa nie będzie żadnym problemem, więc dobrym pomysłem będzie grindowanie stokowych czołgów albo takich, które są po prostu słabe. Niestety w odrodzeniu jest element losowy i tak jak mówiłem, jeśli kilku przeciwników ma Inferno, a u nas nikt, no to raczej szansa na wygraną jest niewielka. Większość umiejętności dobrana jest tak, że warto mieć czołg, który sporo waży, ma dużo HP i wysokie uszkodzenia na strzał. Oczywiście wszystkie te cechy ma większość czołgów ciężkich, także jest to raczej oczywisty wybór. Nawet jeśli mają słabą mobilność, no to jest szansa, że trafi się nadprzyrodzona moc i problem zostanie rozwiązany. Oczywiście inne rodzaje czołgów też będą sobie świetnie radzić, więc nie jest to jakaś sztywna zasada, po prostu jest największa szansa, że otrzymane moce wykorzystamy maksymalnie skutecznie. Na dziś to wszystko. Za aktywność w poprzednich filmach bardzo dziękuję i pozdrawiam wszystkich serdecznie. Trzymajcie się i powodzenia w trybie odrodzenia.